Cześć! Witam Was w Co Nowego, w którym opowiadam o produktach z perspektywy problemów, które możecie nimi rozwiązać. V1609A to dwukierunkowy switch, który umożliwia nam przełączanie obrazu, jeżeli mamy jeden monitor i dwa źródła, lub w drugą stronę, jeżeli mamy dwa monitory i jedno źródło. Jest on w standardzie DisplayPort 1.4, czyli umożliwia nam przesyłanie obrazu w rozdzielczości 8K 60 Hz lub 4K 144. Są to bardzo wysokie wartości dla najbardziej wymagających użytkowników. Jeżeli zdarzyłaby się sytuacja, w której adapter wymagałby dodatkowego zasilania, dodatkowy port macie umieszczony tutaj, więc jeśli zmagacie się z problemem stałego przełączania kabli fizycznie, informuję Was, że od dziś można to zrobić prościej. Tyle ode mnie, cześć.